W tym teście jest 3 kg drewna. 3 kg jest to wartość oparta na 3 kg węgla drzewnego. I teraz warunki spalania dokładnie te same co węgla drzewnego. Brykiety drzewne już przedstawił. Teraz zaprezentuję, jaka energia jest w drzewie, że tak powiem, nieprzetworzonym, czyli normalnie jak natura stworzyła, tylko że pociętym. Oczywiście tak jak we wszystkich poprzednich testach, użytkowanie wody, te jak ja to nazywam na goleni, mam odłączone, żeby nie było, że w czasie palenia ktoś mi tam wodę puszcza i zabiera energię. Bo ja jest bardzo uczciwy, przynajmniej w pewnych kręgach, albo ja se tak myślę i niech tak nawet będzie i tu przy tym korbanku. Zapalał to będę później. W momencie jak to zapalę, to pokażę, jaka jest temperatura, że tak powiem, startowo pieca. No to pali się. Temperatura startowo. Kryteria nadal te same co do węgla drzewnego. Do jakiej temperatury piec zostanie zagrzoty tą ilością drewna, konkretnie 3 kg. Te 3 kg to są akurat wzorcowo do węgla drzewnego. No i jest 52,8 stopnia Celsjusza z tych 3 kg drewna. Jeszcze zobaczę, czy będzie się dźwigał, czy obniżał termometr.
O, proszę, dźwigo sie. Dźwigo, znaczy temperatura sie dźwigo, ma sie rozumieć. Cały tyn piec, co je za mnōm, je i tak tylko w tle tego, co robim aktualnie. A aktualnie to je przirząd do regeneracji czy wyrównania klockōw hamulcowych. Półfabrykat tego przirządu. Tarcze hamulcowe do przerównaniŏ. Niech se świat mówi, co chce. Jŏ mōm swōj sposōb na przetaczanie z dokładnościōm cołkowitōm. Dowolnych tarcz, do dowolnych samochodōw z tolerancjōm biciŏ 0. A 0 to je 0. Że świat za tym niy nadōnżŏ, niy mōj problym. Mie to działo. No jest 53,9 stopnia. Czyli kudełko sie ciōngle dźwigo. Później jeszcze zobaczymy, co jest z popiołym w korbanku. No i to wszystko z temperaturōm. Wiyncyj już niy bydzie. A z drewna to tylko tyle jest popiołu. No i to byłoby tyle w temacie 3 kilogramy drewna.